Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj nagrywam ze statywem, żeby było trochę wygodniej. Ja będę stał sobie tutaj przy oknie. Na razie, a będę podchodził, będę trochę się ruszał. Chcę się trochę rozruszać. Powiem Wam, jeśli chodzi o szkolenie, mega fajne, tak dużo teorii, że prawie głowa mi się wybuchła. Praktyki też troszkę, no jest, jest w porządku, mega. No jak na razie mogę mega polecić. Ale powiem Wam, że właśnie ta teoria mnie przeraziła. Zrobiliśmy z siedmiuset slajdów, które rozłożone są na pięć dni, zrobiliśmy już dwieście, więc to jest bardzo dużo. Aktualnie chcę iść do baru mlecznego, zjeść sobie coś i odwiedzę też Żabkę, żeby zrobić jakieś małe zakupy. Chyba to najbliższy sklep tutaj. Przestawię Was trochę do tyłu. Dobra, chyba tak będzie dobrze. Mam nadzieję, że mnie widać całego. Jak nie, to jakoś to poprawię. Chciałem iść na miasto, tylko pogoda jest trochę średnia, więc po prostu przejdę się tutaj w okolicy. Zabieram ze sobą sprzęt i troszkę, troszkę ponagrywam, więc same plusy. Zobaczymy, co tam w barze mlecznym. Nagram w barze mlecznym, jak tam ceny wyglądają i jak ogólnie z szamką. Jeśli chodzi o jedzenie, które ja jadłem w mojej pracy, to chyba około trzydzieści złotych zapłaciliśmy. Poszliśmy do baru obok, jakby on jest w dobrych relacjach z tą, z, tą, z tym kursem. Mówiąc praca, mam na myśli kurs, no bo tam pra- pracowałem praktycznie, więc określiłem to jako praca. I powiem Wam, że mega smacznie. Mała porcja troszkę, ale zupę mogłem wziąć, bo zupy nie brałem. No tak jakbym zupę zjadł, to, to może mi się troszkę bardziej najadł, ale no to są takie, takie posiłki dosyć małe. Ale mają challenge burgera dwa kilo. Jeśli zjecie w piętnaście minut, to wtedy burger, który jest warty sto pięćdziesiąt złotych, jest za darmo. No to jest spoko sprawa. To jest bardzo spoko sprawa. I powiem Wam, że podjął się tego, tylko potem bym <laughs> zasypiał pewnie na, na tych zajęciach. Już zaraz się zbieram, bo jestem głodny. Zobaczycie mnie zaraz na mieście. Będziemy kontynuować odcinek. Tutaj nic nie ugotuję raczej, oprócz jakiejś jajecznicy i tak dalej, no bo szkoda mi robić spore zakupy, żeby zaraz tak naprawdę musieć to szybko zjeść, bo no wiecie, zaraz stąd wyjeżdżam. To żyję tak w miarę na restauracjach albo sobie coś takiego małego upichcę, ale w miarę rozsądnie gdzieś tam z finansami.
stoję, bo pomimo tego, że gdzieś tutaj jestem youtuberem, jestem osobą, która nagrywa filmy, ale pokazuję Wam, staram się przynajmniej pokazać, że da się też tanio coś zrobić. Ten nocleg się pojawi, pojawi się cena, akurat tutaj pozwoliłem sobie na jakiś wydatek. To jak na Warszawę to jest tak mega tanio, bo to jest centrum, centrum. Co tam jeszcze? Jeśli chodzi o, wiadomo, jakieś tam jedzenie, to wczoraj Wam pokazywałem. Zamówiłem całą miskę jedzenia i dłuższa promka wleciała, tam chyba trzy dyszki za to zapłaciłem bez dostawy, bo nie musiałem za dostawę płacić. Więc naprawdę spoko. Jak ja bym miał kupić produkty, żeby takie coś sam ugotować, no to powiem Wam, że wyszłoby więcej. Zrobiłbym więcej, no ale jak macie tutaj, nie wiem, kawałek marchewki, no to ja kawałka marchewki nie kupię, to taki przykład, tak? Więc ja bym finalnie więcej kupił, zapłaciłbym więcej, zrobiłbym więcej. Ostatecznie wyszłoby pewnie lepiej, ale to trzeba było szybko zjeść potem. A jak taką porcję dobrałem, jakby na przykład mi to nie posmakowało, tak, na przykład takie coś, no to potem byłaby duża lipa, że zrobiłem tak dużo. W domu gotuję, w domu się tak bardziej skupiam na tym, też Wam pokażę mniej więcej, jak się odżywiam. Pokażę Wam też niedługo, bo stosuję też tutaj taką pielęgna-, pielęgnację e, wcierką? Wcierką. I mam ją tutaj gdzieś. Czekajcie chwilę. Mam nadzieję, że widać. Taki, taki underground troszkę, bo nigdy tego nie, nie słyszałem. Tej nazwy, nigdy nie widziałem tego. Teraz zobaczę, czy ja wam dobrze pokazuję, bo... O tak, dobrze, dobrze wam pokazuję. To ciężko zobaczyć z tej strony, <laughs> jak wam pokazuję. Nie mam drugiego ekranu takiego, żeby widzieć, co ja nagrywam dokładnie, a zainwestuję w to pewnie kiedyś. Wiecie, że ja stoję z tej strony obiektywu, a widzę, co nagrywam. Taki monitorek. To to i przetestujemy, jak to będzie działało. Mam tam jakieś kremy, oliwki, to są jakieś takie kamienie, wiecie, do masażu twarzy, czy ro, role, ro, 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 tu, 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 tu. Rol, ro, ro, roluje? Roluje? Jezu. Mam wady wymowy, tak, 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 tak. Nie ukrywam tego. Nie no, zaraz wiecie, będzie montaż, trzeba będzie to wyciąć i wszystkie jakieś kompromitujące rzeczy yy, schować tylko dla siebie gdzieś tam.
Pierwszy filmik był z napisami. Troszkę niewyraźnie mówiłem gdzieś na podwórku, czy, czy też byłem zmęczony. Tutaj to też gdzieś tam może niewyraźnie mówię. Mam nadzieję, że teraz będzie wyraźnie. Ja też czasami za głośno mówię. Czasami mówię za cicho, czasami mówię za głośno, a jak mówię za głośno, to są przestery jakieś, słyszę e, problemy z mikrofonem, ale to też mikrofon, wiadomo, nie jest idealny. Nie chcę zwalać na mikrofon, no ale wiadomo, gdzieś tam tych wyższe półki inaczej dźwięki wyłapuje. Na pewno. Więc dobra, pogadaliśmy sobie troszkę. Ja na razie Wam kurs polecam. Będę sobie tutaj niedługo pracował, żeby zmontować kolejny filmik do końca. Tamten i, i ten i, i jeszcze coś tam mam w planach. No grafiki trzeba będzie robić, tak? Trzeba będzie robić graficzki. Więc jeszcze wtorek, środa, czwartek, piątek. W piątek wracam, w sobotę, w sobotę specjalny odcinek z osobą, którą już widzieliście u mnie na kanale parę razy. Mam jakiś nos zatkany, dziwne. E, powiem Wam, że to będzie dobry odcinek. Mam nadzieję, że to będzie nawet bardzo dobry odcinek. Idziemy w miasto, bo jak się rozgadam, jak się rozgadam, to potem będę gadał. I teraz właśnie to jest trochę już y, luźniejszy odcinek, bo już tu jestem, już tutaj wiecie, trochę pochodziłem. Nie mówię, że nie pochodziłem po mieście, bo dzisiaj troszkę się ruszyłem i chociażby jak szliśmy na ten obiad, to tam kawałek podchodziliśmy do restauracji, czy gdzieś na powrocie z jedną osobą, którą już poznałem na kursach, też się tutaj przyszedłem. Ale nie chodziłem stricte po całym mieście, no bo to nie jest też taki odcinek gdzieś tutaj wypoczynkowy. Ja tu nie przyjechałem, żeby zwiedzać całą Warszawę, tylko gdzieś skupiam się na tych kursach i na tutaj najbliższych miejscach. Więc jak będę miał więcej czasu, zrobimy jeszcze lepszy odcinek. No i poleciliśmy na miasto. Mikrofon podpięty. Mam nadzieję, że słychać, bo śmiesznie go podpiąłem <laughs> na zamek. W sumie na suwak. Lecimy windą, pomimo tego, że do czwarte piętro to jest winda, więc mega wygodnie. Oszczędność czasu na pewno. Już? A, już. Tylko wyrzucę śmieci. Dobra, tutaj. Otwarte? Tak, jest otwarte. Ile zawaliło tych odpadów zmieszanych. Czekajcie chwilkę. Możecie słyszeć nieprzyjemny dźwięk.
Dobra, chyba nie było tak źle. O. Dobra, tutaj będzie łatwo, bo tu się otwiera z tej strony, potem trzeba jakieś kody wpisywać. Dobra. Wszystkie osiedla zablokowane, bezpieczeństwo ponad wszystko. No to w sumie jest o tej godzinie, mamy siedemnastą. To jest, jest dosyć duży ruch. siedemnasta trzydzieści jakoś. Jest bardzo duży ruch. Brakowało mi tego, bo u mnie w mieście na przykład to jest strasznie mały na tej godzinie. Do dwudziestej, dwudziestej pierwszej potrafi być nikły ruch, a później wszyscy jak się spotykają, to tak w samochodach siedzą na parkingach, więc to takie ech, nie można zagadać, nie można poznać kogoś. Potem ludzie się przyzwyczają do Tindera, do Badoo, zamiast po prostu poznać kogoś w realnym świecie. To gdzieś było tutaj. O, jest. Dobra. Wejdę tam. Wezmę zaraz sobie coś na wynos i później już będę nagrywał dalej na powrocie. Szanowni Państwo, dzisiaj w mojej kuchni pokażę Wam jedzenie z baru mlecznego. <laughs> Już zaraz pokazuję, co ogarnąłem. Chciałem ponagrywać, ale już mówię, dobra, szybko zajdę, zajdę do ten, do, do Żabki, a tam, nie wiem, kolejka była, dużego wyboru, nie było takiego, co, no nie, nie było czegoś, co mnie przyciągnie po prostu. I mówię, a, dobra, zaraz sobie pójdę tutaj, Kauf jest obok, nie ma problemu. Okej, patrzcie na to. Tutaj mamy obiadek, zaraz go rozpakuję. Pulpety, ziemniaczki, suróweczka z porem, dwadzieścia siedem pięćdziesiąt, z tego co pamiętam. To jest dosyć dużo jak na bar mleczny, moim zdaniem, bo u mnie mm, można za piętnaście, teraz obiad tak, piętnaście w takich lepszych barach, typowych bistro czy takich jadłodalniach, to dwadzieścia siedem pięćdziesiąt to nie wiem, co trzeba było zjeść. Okej, dobra, małe miasto, duże miasto, tylko że bar mleczny powinien być z założenia i tak tańszy niż taka jadłodalnia. Bo ja mam takie, nie wiem, trochę fancy jadłodalnie, więc yy, zaraz już pokazuję. Zje, zjedźcie to ze mną. Będę tak nagrywał, ta jadłodalnia jest dosyć mała. Zaraz jakoś wygodnie, wygodnie usadzę. Patrzymy, co tutaj dobrego dostaliśmy. Chciałem naleśniczki zamówić ogólnie. Może bardziej pokażę siebie też. Zaraz.
Okej, o, to będzie nawet lepiej. Chciałem też naleśniki jeszcze ogarnąć, ale tak. O, mówię fajnie, bo tam osiemnaście złotych chyba kosztowały, tam szesnaście, ale kuchnia jest zamknięta. I mówię, ajajaj, szkoda. Jedna z niewielu recenzji. Kiedyś były recenzje w Chorwacji, chyba z Michaelem robiliśmy recenzje jakieś. Ktoś może się zdziwić, że ja ogólnie prawą ręką trzymam widelec, ale to już parę osób kiedyś mi pytało, tak, co jest? Czemu tak robisz? A ja byłem kiedyś leworęczny, więc jakoś się przyzwyczaiłem tak, że ten widelec wylądował w przeciwnej ręce. Dobra, ale te mięsko, sztosik, naprawdę. Suróweczka też, ja lubię tak, jak się dużo dzieje w surówce, tak wiecie, wszystko, tak dużo warzyw, dużo doprawione i wiesz, że to jest bomba, bomba witamin. No wiadomo, że gdzieś tam doda się jakiegoś majonezu, czy jakiejś śmietany, czy coś, no to już tam troszkę gorsze, gorsze jakościowo może być niż same warzywka, no ale to też musi mieć smak, tak?